No i może ktoś pamięta, tutaj w kwaterę agrestu włożyłem kupę serca, kilka lat nagrywania, no ale bardzo słabe zainteresowanie konsumentem. No i kwatera agrestu zniknęła, ale został Piotrek. No postanowiłem ten plac tutaj po agreście no zagospodarować w miejsce, gdzie będą znajdowały się najlepsze odmiany borówki amerykańskiej. No może zaczynamy od malutkich kroczków, ale tak to czasami w życiu bywa. Na pewno jestem szczęśliwy, bo wiem, że to jest dobry kierunek, bo dużo ludzi sadzi borówki, później po tych pięciu, siedmiu latach musi to usuwać, bo słabo owocują. Tutaj jest sprawdzony towar, sprawdzone odmiany z pełną gwarancją, więc wiem, że się będę na pewno tutaj w tym kierunku rozwijał i dla Was materiały, moi drodzy, nagrywał. Też Wam pokażę, w co zainwestowałem w pierwsze zarobione pieniądze, no bo tu już klienci, widzowie przyjeżdżali, więc zapraszam do oglądania. No i czasami tak przerywa. Może kiedyś w przyszłości się zrobi deszczownię. Na razie zaczynamy od takiego zwykłego pistoletu za kilkanaście złotych. Oczywiście tu jest też bardzo fajny temat, no i też sadzonki będę trzymał w skrzyneczkach, no bo one się przewracają, później przesuszają się, więc tu jest spory problem. No widzisz, tu jest odmiana Draper i możemy ją rozpoznać po tym, że ma piękne, duże liście, no i krzewy bardzo duże, moi drodzy, rosną. Tutaj mamy Duke'a. Tutaj mamy Chandlera, tego najbardziej uwielbianego. No i też w asortymencie właśnie no, od kilku lat dużo osób do mnie dzwoniło, panie Piotrze, Chandlera, Chandlera, więc też postanowiłem wprowadzić w asortyment. Tutaj mamy, moi drodzy, Duke'a, też wczesna odmiana, bardzo popularna. No i sporo jest tutaj jeszcze do zagospodarowania. No i zainwestowałem w takie dwa banery przy wjeździe do gospodarstwa, żeby można było mnie łatwiej tutaj namierzyć. Życie w ogrodzie to jest mój główny kanał na YouTubie, Jagodowe Centrum to jest mój kanał zastępczy dla moich takich stałych widzów. No nie zawsze regularny byłem, ale może będę teraz. O, i tak to właśnie wygląda, moja największa pasja borówki. Drugi baner, który właśnie widać z trasy. No i tutaj właśnie gospodarstwo po prawo, sadek czereśniowy, a tutaj placyk właśnie po agreście, no który będę chciał tutaj zagospodarować. Piękne tutaj miejsce, no jagodowe centrum tak naprawdę, gdzie zaczyna się od malutkiej ilości, ale uważam, trzeba małą zaczynać. Do następnego materiału, no i tu zapraszam Cię do kontaktu, jeżeli chcesz zamówić sobie borówki, śmiało można do mnie zadzwonić, to jest sama przyjemność, tak jak mówiłem, po tych latach działania, gdzie to się kucało, też nagrywało. Nawet pokażę Ci jeszcze ślady po rządkach agrestu. Zobacz, jeszcze są pozostałości tkaniny. No teraz taki telefon od widzów, dla mnie to jest największy zaszczyt i chcę iść w tym kierunku. Dzięki, że oglądacie, jesteście ze mną. Już są ręce brudne po orzechach, bo zaczyna też się sezon orzechowy. Do następnego. Cześć! No i co ciekawe, to jeszcze została zamontowana stacja meteorologiczna, gdzie będziemy wiedzieli, kiedy będą na wiosnę, moi drodzy, przymrozki.